Siema, ja jestem Dony. Wbijamy na krwawą łaźnię. W środku jest Lirojek. Książę jest przed, także czekamy na walkę, jak jakaś będzie. Okej, wbił książę. Nie wiem, atakujemy go. Zobaczymy, jak to będzie. Czy jak co tydzień piękna łaźnia dla księcia, czy może jednak dla mnie. Na razie dość na jego stronę. <laughs> Ale to jeszcze zobaczymy. Wystarczy, że jeden dotyk mi wbije i już to mogę nadrobić. <sighs> Ajajaj. Jakby ten... Dobra, nieważne. Tak. Jeden dotyk. No come on. Jest jeden zero dla niego. Jest jeden zero w oślepkach dla niego. Come on. Jeden bonus. Hmm. No powiedzcie mi, o co tu chodzi w tej krwawej łaźni. Jak to jest, że praktycznie każda łaźnia tak samo wygląda? Dlatego nie ma łaźni. Patrzcie to. Oślep. Jeden oślep dla niego. Fajnie. dwa zero w dotykach, bo mi wszedł w ostatnim ciosie i nic mi nie dał. Super. Zajebiście. Pff. X D.